No dobra, to kończmy już z tym.
Już teraz. Tak, kończmy.
I co jest następnego?
Czekaj, tylko zobaczę w telefon. To na manekinie widać i tu też zobaczymy sobie, ale przejdziemy przez kolory. Torbę uniwersalną tote bag, która w takiej opcji na przykład czarnej, no nie każdy, królik chyba nie twoje kolory, nie? Ale zwykła czarna, spoko, została wymyślona, w sumie działa jako torba strzelnicowa przez nas używana, natomiast tak naprawdę może używać jej każdy, bo zawsze jest tak, no i nie powiesz, że nie, że pakujesz się chociażby na strzelnicę, masz torbę, masz pokrowiec na karabin, wszystkie inne rzeczy i jeszcze musisz coś zabrać, bo mówisz, o dobra, buty, no to do reklamówki, nie? O, damy czapka, o, wezmę sobie kanapki, albo coś, cokolwiek jeszcze i ty i tak mimo tego, że masz trzy torby strzelnicowe, jedną, drugą, trzecią, to i tak na koniec, koniec masz reklamówkę, którą musisz gdzieś tam uchodzić, nie?
Racja żywnościowa, cokolwiek.
Więc u nas to się urodziło jako taki pomysł typowy torby strzelnicowej, ale ja używam tego od dawna do takich absolutnie na targi jedziesz, więc zawsze masz coś dodatkowego do zabrania, katalogi, ubrania, jakieś inne pierdoły. Torba się nazywa tote bag. Ma opcję noszenia
Pasku.
na pasku, dlatego że pasek jest schowany w kieszonce na okulary lub inne pierdoły, takie delikatne, których nie chcemy sobie tam gdzieś zniszczyć, chociażby telefon komórkowy. No bo też jak ktoś zobaczył tą torbę, mówi, świetna torba na plażę. No w tym kolorze rzeczywiście jest zajebista torba, no może ten kolor nie jest taki super, najfajniejszy, bo naszym kolorem ulubionym to jest coś takiego. Kolor, który się nazywa Pacific, czyli mamy tutaj w niebieskiej tonacji umieszczonych żołnierzy albo takie scenki rodzajowe związane z działaniami morskimi. Czyli jest Zodiak, jakiś tam, nie, czy tam płaskodenna jakaś łódź, jest płetwonurek, jest śmigłowiec jakiś tam szturmowy działający na wodzie, jest inny płetwonurek, nie? I to się nazywa u nas Pacyfik, nie? Casino, no to tu może no dobrze, pokażemy na torbie.
To mi wygląda na Rodezję.
Casino? To? Nie, no to jest Casino. Zobacz, kolor Casino.
A Monte Cassino.
Monte Cassino.
A
Monte Cassino jest trębacz, Sten, Thompson, Lee-Enfield, nie? I te wszystkie elementy związane i maki związane z
Monte Cassino.
Monte Cassino, nie? Czarna, to za chwilę podejdziemy do manekina, zobaczymy sobie czarną. No a torba jest tak skonstruowana, że ma tutaj niebieska ma ten pasek. O, możemy nosić ją w tej opcji na sobie. Możemy spiąć krawędzie tej torby i po ściśnięciu, poczyszczony, po ściśnięciu i zamknięciu tak naprawdę z torby nic nie wypada, nie? To jest taki...
Ona ma jakiś kołnierz wewnętrzny ze ściągaczem? Nie ma.
Nie, nic, właśnie nie, bo to jest taka typowa torba na zasadzie o, jeszcze to, o, jeszcze tamto, nie? No jaka torba na plaży ma jeszcze dodatkowe ściągnięcie, nie? Bez sensu, nie?
Wnętrze w środku jest, dół jest pomarańczowy w każdej wersji, żeby tam zobaczyć, czy czegoś nie zostawiłeś, nie?
A to?
A to jest portfel dodatkowy, który możesz sobie wypiąć i zabrać ze sobą, który w środku chciałbyś mieć na przykład klucze. No, wiesz, my jesteśmy troszkę inni, zabieramy to na strzelnicę, ale ktoś, kto sobie pojedzie z taką torbą na plażę, to może schować te sobie te ważne dla niego rzeczy i później zrobić tak, żeby to nie zginęło, nie? W tej opcji. Więc może nosić to w rękach, może to nosić w formie takiej paskowej. To jest bardzo fajna rzecz, użyteczna w kolorach takich, może tak jak mówię, nie dla Ciebie ten, ale czarny, multicam z zielonym lub Dark Ops, do którego za chwilę podejdziemy, to jest fajna, fajna opcja, jako zabranie dodatkowych elementów, nie? No też nie męczy Cię już za każdym razem torba w kolorze
Torba z Ikei.
Tak, taka droższa torba z Ikei, można powiedzieć, nie? A nie męczy Cię za każdym razem twoja rzecz w multicamie? Twoja rzecz w multicamie Cię nie męczy?
Która moja rzecz?
No twoja, że masz torbę w multicamie.
Nie mam.
Nie masz torby w multicamie? Podejdźmy sobie do...
Nie mam.
Przepraszam, podejdźmy sobie do...
Ja mam ten. Range baga mam jednolitego.
No wiem, ale to jak gdzieś jedziesz na strzelnicę, to zawsze zabierasz jakąś reklamówkę. Nie zabierasz reklamówki na strzelnicę dodatkowo?
Nie.
Nie, zawsze się pakujesz, musisz mieć tip-top.
Tak.
Ale 90% ludzi jednak tak jest, że o, jeszcze to, jeszcze to. To jest kolor Dark Ops, czyli taki...
Nawet czapeczka tam wisiała Dark Ops jeszcze.
Tak, bo te kolory zrobiliśmy na koszulę, za chwilę podejdziemy do koszuli. To jest kolor Dark Ops, czyli tutaj mamy takie tak zwane Direct Action Operation, ciemna, wiesz, dokładnie, flashbangi, pistolety Glocka z latarkami, karabinem K18 i takie typowo tajne operacje, ciemne, nie?
Flashbangi. Tak.
No i tutaj mamy taką prezentację, że gościu ma i płetwę, MP5, bo manekin prezentuje właśnie takiego luźnego gościa. I możemy płynnie przejść do następnej nowości, czyli do koszul hawajskich. Koszule hawajskie mają dokładnie te same kolory, co wcześniej prezentowane przed chwilą na tych torbach. Tyle, że są koszulami hawajskimi, nie? Z bawełny z domieszką elastanu. Bardzo fajnie w dotyku, to jest super fajna taka, wiesz, milutka koszulka, nie? No.
Wiesz co ona przypomina w dotyku?
No.
Ściereczkę do czyszczenia okularów.
A ma ściereczkę dodatkową do czyszczenia okularów, nie?
Wiem.
Ciekawostka jest taka, że w normalnych koszulach mamy tutaj zwykłe okulary, a tu mamy okulary no taktyczne, ale przeciwsłoneczne, nie?
Taktyczne.
Tak naprawdę, nie? No to jest taka też zabawa, można trochę powiedzieć, konwencją, czyli już ludzie są znudzeni na maksa chodzeniem w zwykłych koszulach albo w kamuflażach, więc trzeba się jakoś ubrać inaczej troszeczkę i czy na strzelnicy, czy w normalnym takim, wiesz, normalnym życiu po prostu się troszeczkę wyróżniać, nie? To każdy, kto nosi jakieś elementy i przyrzepia Sobie jakiegoś patcha, też chce się w jakiś sposób wyróżnić. To jest wiadomo dla odważnych mężczyzn, nie? Żeby założyć koszulę hawajską. No to trzeba mieć jakieś takie poczucie tego, że chcesz się w to ubrać. Natomiast to jest, na świecie jest na to moda. Nie? Na to jest moda. No nie musisz nosić stricte zwykłej koszuli hawajskiej, bo nasza ma dokładnie te same kolory, czyli właśnie Pacific, Dark Ops. Możemy sobie podejść i zobaczyć, jak one wyglądają, nie? Mają dokładnie te same kolory. Tylko tu wezmę, żeby nam nie ukradli. Excuses. Więc mamy Dark Ops, mamy tego Casino, Pacific widzieliśmy, a tutaj mamy jeszcze dodatkową koszulę, zrobiliśmy sobie tak dla fanu, dla zabawy, można powiedzieć, konwencją Rodezję, czyli pomniejszone plamki, troszeczkę z tego naszego kamuflażu rodezyjskiego, który był tam chyba rok temu, czy 2 lata temu, ze wstawkami tych karabinów właśnie, no każdy kolor ma nieść ze sobą jakiś taki ładunek tych elementów, które były wykorzystywane w danym momencie, nie?
Rodezja.
No czyli tutaj historycznie RPKS, Kałach, FNV.
No dobra, a coś...
Nowością są też nowe koszulki. Nowe, tutaj chyba ktoś podebrał tych koszulek, bo było chyba więcej. W sensie nowe morale. Ja mam na sobie taką Always Be Cool. Nie? To jest damska koszulka Always Be Cool, tu jest kolejna męska. Old School to jest też taki, jeśli ktoś kojarzy, to zagadka może powiedzieć.
No, wczoraj miałeś taką koszulkę, tylko z dużym.
Tak, przemiałem, nie? Z dużym, tak, nie? To jest taka zagadka może tylko dla ludzi, którzy rzeczywiście są oldschoolowi.
No, to jest bardzo oldschoolowy sposób press checka.
Bardzo. Tak, i chyba sprawdza się tylko w 1911. Nie zrobisz tego.
No i tak bardzo się sprawdzał, że zabronili tak robić w jednostkach używających 1911.
Ale było to wykorzystywane, nie?
Napis z Claymora.
Tak, z Claymora taka, no bo w moralach jest tak, że po prostu jak zrobisz jedną koszulkę czy dwie, to wszyscy znowu ją mają, bo to trzeba chodzi o wybór, nie? Tobie się będzie podobało to, komuś innemu się będzie podobało innego. Tu mamy taką, wiesz, problem solved, czyli stazę założoną na sercu. Też, no nie każdy chce nosić takie koszulki, nie? Tu mamy znowu taka nasza inspiracja troszeczkę. Tu byliśmy w Niemczech, tacy, wiesz, Stasi, spotkania różnych agentów, nie? Więc taka komiksowa koszulka, para Jacek i Barbara pracujący w jakichś tam dziwnych służbach, pijący kawę i później strzelający się. To komiksowa koszulka, nie? To jest bardzo ładna koszulka, która uważam, że no, udała się bardzo fajnie nam. Czyli Alpha Bravo Charlie to samo, Always Be Cool, tylko w innej formie. No nie będziesz nigdy bardziej cool niż żołnierz Navy SEAL, chociaż bez pisania Navy SEAL, bo to też jest takie, nie chcesz nosić koszulki z napisem Navy SEAL, nie? Ale tutaj kto się zna, to się zna. Jest to akurat czy tam UDT, czy jakiś Navy z jakiegoś tam zdjęcia po prostu. No nigdy nie będziesz bardziej cool, czy właśnie gościu w tych krótkich spodenkach do pływania, nie? I to jest właśnie cool, cool zdjęcie. Czy goście nie musi udawać, że jest cool, nie?
To jest ładne.
To jest ładne? No właśnie, to jest, jak dobrze wiesz, czy to karabin jest, nie? <laughs> Nie, to nie jest.
To jest ten twój oryginalny XM107.
Nie, nie, przestań już tam.
<laughs>
To jest bardziej oryginalny niż inne oryginały, nie? Wiadomo, że nie jest tak turbo oryginalny. Natomiast to też jest akurat ta dwójka, nie? Czy to jest tam 733, czy 736?
Nie, to jest XM-ka normalnie.
Nie, bo
A nie, ma tak. Ma celownik za dwójki, tak.
masz celownik za dwójki, nie? No, celownik za dwójki, no. No to jest taka sama zabawa konwencją, jak wiesz. Dzisiaj jest moda też na to, nie? Retro karabinki, nie? Więc taka jest opcja. To jest damska akurat, ale w męskiej wersji też będzie. W mniejszej, większej będą też bluzy, nie?
No i tu klasyczny
Tu klasyczny jest zabawa logiem, nie? W takich T-line'ach, nie? Więc będą krótkie i długie. Różne będą, to nie, z racji miejsca nie wystawiliśmy wszystkiego, nie? Mamy czapeczki w tych kolorach też, można powiedzieć, tych właśnie koszulowych, ale mamy też nowość, czapeczkę.
koszulowych.
Zielona jest na manekinie, a te mają to do siebie, że są zrobione z szybko schnącego nylonu, więc szukaliśmy takiego rozwiązania na taką czapkę, którą zabierzesz sobie na strzelnicę albo w góry i nie będzie zrobiona z bawełny, jak się pocisz, albo pada deszcz, to ona po prostu jest, dostaje tutaj wypocin takich straszliwych i ta czapka jest po prostu później do, wiecie, do rozpitolenia.
Tak.
To jest nylon, siatka nylonowa, to jest nylon wszędzie, jest tak naprawdę, możesz przyczepić sobie jakiś tam klasyczny jakiś tam, wiecie, paczek, kim tam chcesz być, nie?
Paczyk.
A jak nie, to też nie ma takiego wielkiego loga świecącego, no bo zmiana już jest troszeczkę, to nie jest też Adidas, żeby nosić wielkie, wielkie logo, nie? Kolejną nowością są rękawiczki patrolowe. I to jest taka rękawiczka z koziej skóry, z wkładkami z koziej skóry.
Inspirowana rękawiczką pilota.
Inspirowana rękawiczką pilota, ale tak naprawdę nie do końca, dlatego że to nie jest Nomex i chodziło o stworzenie rękawiczki, no bo letnie rękawiczki to mamy zrobione. I jesteśmy z nich zadowoleni i ludzie korzystają z tych rękawiczek, sprzedają je, kupują. I ma tu idea jest zrobione bardzo fajne i helikon i znajdziesz rękawiczki strzeleckie, super, nie? Ale co zrobić w warunkach, kiedy nie jest jeszcze zima, ale jest trochę chłodno, nie? Czyli tak jak teraz było, że no, mówimy o zima, no to i tak musisz założyć grubą albo pięciopalczastą, albo taką już, wiesz, rzeczywiście dwupalczastą rękawiczkę, a natomiast w pozostałych czasookresach możesz nosić zwykłego linera, takiego jak mamy tam, tego tak zwanego trackera, no ale jak go ponosisz z karabinem jakimkolwiek, to po prostu no, będzie z racji tego flisu rozpitolona. Więc do normalnego flisu dodaliśmy wstawki zabezpieczające z koziej skóry, czyli ten kontakt teraz z bronią jest dużo wygodniejszy, dużo lepszy, rękawiczka się dobrze trzyma, a jest ciepła, dlatego że ma ten flis, że to jest materiał po prostu flisowy, nie? Więc to nie jest taka stricte rękawiczka letnia, po prostu robimy kolejną wersję przejściowa, można powiedzieć przejściowa, nie?
Przejściowa.
Chociaż są ludzie, którzy chodzili w tych trackerach, bo są zielone. Zresztą pamiętasz, kiedyś były takie rękawiczki zimowe w 90. latach?
Mundurowe, wyjściowe i ludzie obcinali palce, bo nie było innych rękawiczek, nie?
Tak, tak, tak. One były właśnie z czegoś podobnego jak...
Nie było. Z takiego flisu.
One były z takiego materiału jak ten stary zielony dres wojskowy.
Kurka, no podobnego. I były zielone i czarne.
Tak.
I na starych zdjęciach lat 90. widać spadochroniarzy, czy tam komandosów z pułku, no bo wiadomo, Grom też miał nomeksy, a reszty nie było stać, więc obcinane były paluchy, nie? I nosino takie rękawiczki. I one były dobre rękawiczki, nie? Dobre. No bo w rękawiczkach chodzi o to, żeby nie mieć kontaktu z ziemią, z karabinem, nie rozwalić. To każdy, kto używał kałacha czy beryla, to wie, że tam trochę szybszej pracy na tym bezpieczniku to powoduje, że masz łapy rozpitolone na maksa, nie?
I się można zdziwić. No, dokładnie.
Te ostre krawędzie. I w AR-ze też nie jest to, jak masz szyny, jak masz jakieś dodatki, no to zawsze łatwo rozwalić łapę, nie? Więc lepiej, żeby nie rozwalać, to trzeba nosić rękawiczki, nie?
Co dalej?
Plate carrier Aegis, czyli plate carrier przeznaczony dla cywila, na płytę, standardową płytę SAPI z możliwością podpięcia klasycznego, normalnego front flapa z naszej oferty albo każdej innej. Te klamy są wypinane, więc jak pozbędziesz się klamer, to on będzie płaski. No teraz akcja z medykami, no to też medyk też okazuje, że też zaczynają się ubierać w plate carriery, nie? Już nie mówię o medykach wyjeżdżających do zapalne punkty świata, ale chociażby mieliśmy takie przypadki, że prasa, że korespondenci wojenni chcieli kupować takie po prostu, wiesz, potrzebujesz zwykłego plate carriera, nie nosisz amunicji, potrzebujesz tylko przenoszenia płyty balistycznej, no ale do naszego możesz dopiąć oprócz tego, że masz kieszonki na radio, stazę, magazynki, nie? Bo to jest ten klasyczny kamerband, to może wymienić na zwykły kamerband molowy i może z tego zrobić po prostu set taki klasyczno-bojowy, czyli na maksa odchudzony plate carrier do działań takich low profile'owych, kiedy nie chcesz mieć po prostu opcji. I to jest taki Aegis, nie? To już manekin to są już rzeczy z tamtego roku, czyli a jeszcze jedna torba, jeszcze jeden kolor, bo ta torba występuje także w Duck Hunterze, nie?
Duck Hunter. <laughs>
W Duck Hunterze ten chestlik czynką też w Duck Hunterze, też widzimy koszulę, nową czapkę Duck Hunter z M3A1, Grace Gun, bez tłumika, zrobiliśmy z tłumikiem, nie było.
Chestry. Z M3.
Jak później kminimy, bo to też jest taka ciekawostka ludzi, którzy wymyślają. Robisz z tłumikiem i tak się nikt nie pozna. I tak nikt nie będzie, wiesz to ty, ja, 10 osób na tych targach, nie? No 20. Pozostałe mówię, co to jest? Schmeisser. Nie, to jest MP5. Nie, to jest ten nowy, to jest ten, tylko no ludzie nie mają o tym pojęcia, nie?
Sten.
Te jeansy też są nowością, Trade Storm. Trade Storm? Trade Storm. Czyli jak też ktoś się zna, no to jest Z Roberta Ludluma, z Jasona Bourne'a, nazwa programu agentów. Pozbyliśmy się kieszeni zewnętrznych, tych przednich, żeby były klasycznymi jeansami, żeby na pierwszy rzut oka wyglądały jak normalne jeansy i te kieszenie do przenoszenia magazynków są z tyłu, w tej linii pasa i są dwie. W przeciwieństwie do konkurencji, że jest jedna, to u nas jest cieniutka, mała na magazynek pistoletowy lub latarkę i duża na magazynek AR-owy lub na przykład jakieś tam większe rzeczy, nie? I z zewnątrz wyglądające jak normalne jeansy z elastanem, czyli dające taki, wiesz, większą wygodę, nie? No i też czapka, kolejna nowość. Już powoli staramy się odchodzić od wielkich logo marki. Takie czapki są też w ofercie, natomiast tu mamy H jak Helikon-Tex w takim normalnym wydaniu, że od razu się z tyłu będzie chyba, o jest, z tyłu logo, no ale z przodu nie, wiesz, dużo fajniej wygląda taka czapka, no po prostu z morelami jest tak, że potrzebujesz dużo, no jak zrobisz jedną, no jak spotka się 10 osób z tymi samymi czapkami, to wygląda jak po prostu jak gamonie, za dużo tego wszystkiego jest, nie?
Nie wali po oczach.
Na drugą stronę musimy przejść. Michał, zabezpieczysz tą torbę z erlami? To już widzieliśmy w tamtym roku, ale wystawiliśmy, bo to jest też na to Fame, czyli sprzęt dla medyków. Komplet nasz z klasyczny OTP z bluzą Gunfighter, no i kamizelka SAR ratowników, którą można zbudować albo dla zwykłego ratownika, albo dla ratownika służb jakichś tam, wiecie, typowo sarowskich, nie?
No to w zeszłym roku żeśmy o tym gadali.
Tak, w zeszłym roku to omawialiśmy. Tu są dwie nowości, czyli jeśli nie potrzebujesz takiego stuprocentowego zabezpieczenia przed deszczem i nie poruszasz się, to nie potrzebujesz takiego, źle zabrzmi, ale drogiego, pełnego, full drogiego i full zabezpieczającego zabezpieczenie, jakim jest kurtka Squall, membrana. No kosztuje dużo pieniędzy też, nie? Jak jedziesz na jeden weekend, na dwa, albo po prostu pada deszcz, a ty stoisz, to możesz się ubrać w tańsze rozwiązanie, prostsze, bardziej ekonomiczne, albo na przykład często niszczysz sprzęt, nie? I kupisz taką kurtkę, ona kosztuje, bo wiesz, do czego potrzebujesz. Bo to jest bardzo dobra kurtka, Squall, nie? Super, membrana zajebista. Ale jeśli wiesz, że jesteś na strzelnicy i tak się nie będziesz ruszał, ale będziesz albo będziesz po prostu gdzieś stał, a tą kurtkę często niszczy sprzęt, albo go gubisz nawet, bo są takie sytuacje, albo go potrafisz upierniczyć, to po co ci kurtka za 8 paczek, jak nie wykorzystasz tych zdolności membrany, nie? Lepiej kupić kurtkę za tam 150 czy 200 zł, bo to będzie taka przewidywana cena, plus minus. Z membrany 10 na 10, to jest 30 na 30, to jest 10 na 10, czyli tak słabo oddychającą, ale ty nie potrzebujesz tej oddychalności, bo się nie rusza, stoisz na strzelnicy, ktoś mówi pada deszcz, dobra, zwijamy sprzęt, załóż kurtkę, zakładasz, zwijasz, ściągasz kurtkę w samochodzie, jedziesz do domu, nie?
Bo się nie ruszasz.
Więc nie potrzebujesz tamtej, no.
Więc to jest taki klasyczny anorak, dwie kieszenie rozpinana, żadnej wentylacji, nic, bo zakładamy, że klient się nie będzie tutaj kompletnie w tym poruszał. Na dole widzimy spodnie do kompletu, do Windrunnera lub Tramontane, czyli tej lekkiej takiej wiatrówki. Spodnie przeciwwietrzne tak zwane, które, ciekawostka, królik, bo to jest ten kłopot, że ludzie nie kumają softshella, nie wiedzą w ogóle, czym jest softshell i często mamy reklamację, że na przykład przemaka, nie?
Przemaka.
Jezu, że zamek, dlaczego jest zamek na zewnątrz i on złapał wodę i coś tam, nie? No bo to nie jest, to ma szybko wysychać. To jest kłopot jest taki, że trzeba jak najszybciej wilgoć od ciała przesunąć dalej, a to ci ma zabezpieczać przed lekkim deszczem i tak naprawdę ten deszcz, jak już leje strasznie, to i tak musi założyć komplet przeciwdeszczowy, mocny, ale wtedy się też nie możesz nim poruszać. W takich spodniach przeciwwietrznych możesz cały czas podchodzić, maszerować, dlatego że one szybko ten pot twój, no tam gdzie ten pot i temperatura ciała jest większa, nie? Czyli w kroku. I nie dlatego, że ktoś ma wielkie jajka, tylko dlatego, że tu są dwie mocne, duże tętnice, które po prostu cały czas prują tą dużą ilość krwi, w związku z tym jak ty się zaczynasz poruszać, temperatura krwi wzrasta, więc tu robi się po prostu gorąco.
Tętnice.
I taka sama wstawka jest z tyłu też, dlatego że tam też to całe ciepło zapitala, nie? Więc to są spodnie po zwinięciu bardzo malutkie, mają dwie kieszenie, mogą być takie spodniami na przykład jak jest deszcz, jest wiatr, jest w miarę zimno, zakładasz to na zwykłe spodnie, nie? Lub na przykład biegasz w krótkich spodenkach jesteś, możesz założyć centralnie jako spodnie docieplająca, wentylacja, możliwość założenia na ciuchy, bo tu mamy spodnie pod spodem, nie? Czyli możliwość założenia bez ściągania butów i możliwość wywentylowania się, bo każdy, kto chodzi w stuptutach, to wie, że jak to jest stuptut, nie? To ciepło znowu przez buta nie wychodzi, idzie do góry, więc tu w tym miejscu możesz wywentylować też tą za dużą ilość ciepła, nie? Kieszenie przelotowe, żeby dostać się do kieszeni pod spodem i dwie kieszenie zwykłe do trzymania tam rzeczy takich na przykład jak rękawiczki.
Ty, a powiedz mi, co tu jest pod spodem?
Co tutaj jest? No damska rzecz.
Pod spodem.
Tutaj pod spodem ściągniemy sobie manekina, znaczy rozbierzemy go. To jest dwustronna spódnica ocieplana damska. Z racji tego, że kobiety temperaturę odczuwają zupełnie inaczej, z badań wynika, że tak mniej więcej 5-7 stopni niżej niż mężczyźni odczuwają temperaturę kobiety. No i rzeczywiście, no mężczyźni tak nie mają, ale faceci, no, ale kobiety tak mają, że potrzebują z reguły na postoju docieplić dolną część ciała, nie? No, z racji zupełnie innej budowy ciała, to one marzną mocno tutaj. No i też zapitają z reguły w leginsach, nie? Więc to jest spódnica ocieplana, którą można założyć w momencie, kiedy się zatrzymujesz, zakładasz taką spódnicę ocieplaną, nie? I zatrzymujesz to ciepło u siebie, jest tu dużo cieplej, nie? Spódnica jest dwustronna, w tym wypadku mamy kolor czarny i taki outbackowy, ale będzie też wersja Mitchell i chyba czarna, nie? Z Clima Shieldem 67 gram, więc bardzo fajnie, bardzo ciepła. Dwie kieszenie na wsadzenie rąk. Może się po prostu raz, dwa, trzy, o, ona się odpina super.
Wymieniasz ją, pod spodem są leginsy, obracasz na drugą stronę, masz po prostu drugą stronę spódnicy, drugi kolor, nie? No jakby jest dużo prościej, żeby posiadać dwustronną rzecz. Nie mówię o tym, że ktoś się opitoli ketchupem na stacji benzynowej, masz drugą, chociaż to też jest dobre rozwiązanie. Raczej chodzi o to, że masz jeden, możesz mieć czarny, możesz mieć zielony, nie? I tu mamy nowość kolejną, to jest Numbat Small. Ten taki pierwszy model, który okazał się sukcesem, jest po prostu wielką kieszenią dużą, z dwoma kieszeniami na zewnątrz, gdzie można chować różnego rodzaju elementy, takie jak GPS, na przykład, nie wiem, jakieś takie drobne rzeczy ludzie chowają.
Ale to widziałem, wiesz co, na szkoleniach Survival Techu tam ten prowadzący chyba nosił.
Ja noszę puszkę tyty. Tak? No, było coś takiego, nie? Ale dużo ludzi widziałem na całym świecie, bo to są bardzo popularne rozwiązania.
Jest taki program Gadanie o dupie Maryny, weź sobie obejrzyj.
Nie widziałem nigdy, to jest jakieś... Źle brzmi już w ogóle, jak to gadanie, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie? Tutaj poszliśmy troszeczkę inaczej, dlatego że w zestawie jest pasek, który w momencie, kiedy odepniemy sobie szelki, zrobimy tak, no, i schowamy te elementy klamereczki pod taki tutaj panel, można powiedzieć, piersiowy, to zostaje nam dwie klamerki, gdzie możemy sobie znowu dopinać pasek i stworzyć z tego nerkę. Czyli nie musisz, ja wyobrażam sobie takiego klienta, który jedzie i za chwilę będzie pływał kajakiem albo będzie maszerował w górach, ale jedzie samochodem, jest na stacji benzynowej, je albo gdzieś tam odpoczywa, czy coś, porusza się normalnie na miejsce gdzieś tam tej swojej wycieczki, więc te rzeczy takie ważne jak dokumenty, GPS może nosić w formie nerki. W momencie, kiedy już przyjeżdża na miejsce, no nie musi przekładać, bo tak musiałbyś mieć nerkę i tego numbata, nie? Więc możesz to mieć w formie nerki ze sobą lub możesz mieć to po prostu po dopięciu do szelek w formie takiego normalnego, tak zwanego numbata chest packa, czyli elementów noszonych ze sobą, nie? I mniejsze rozwiązanie. No jak potrzebujesz mniej rzeczy, no bo jakby świat też idzie w takim kierunku, że są albo rzeczy turboprofesjonalne, ciężkie, wielkie, to jeszcze Szwedzi tutaj też obecni, oni to oblężenie szwedzkie, to jest taki szwedzki styl, dużo rzeczy, ciężkie rzeczy, wielkie rzeczy, nie? Plecoki na ramię, olbrzymie, ciężkie, nie? Cyk, cieniutkie klamry, mniejsze, co się dało, to odelżyliśmy, co się dało, to wywaliliśmy. Zostawiliśmy jednak jakieś molki, bo jednak nasi klienci są zboczeni i ciężko im powiedzieć, że o, w tym produkcie nie ma rzepów. Jak to nie ma rzepów? Nie będę mógł tam dopiąć naszywki rycerz Helikona, nie? No bo tak to mniej więcej wygląda, nie? Więc masz możliwość dopięcia drobnych elementów, kieszonkę taką na podorędzie i rzepika na dopięcie takich drobnych rzeczy. Środek jest taki sam jak w tej większej wersji, czyli możesz nosić mapę, możesz nosić jakieś takie drobne rzeczy, no tam cię pomadka, powerbank, telefon, nie? GPS, mapa, notatnik, jakiś kawałek sznurka, scyzoryk, cokolwiek chcesz, nie? Kurtka Tracer już była, okulary już znacie i tam mam jeszcze komplet soszowej szelki. Przepraszam.
Te manekiny są po części znane, bo te dwa już były prezentowane dokładnie, ale jakby no jesteśmy na targach Enforce, tak, więc trzeba pokazać ofertę. Ale tu mamy nowość, czyli szelki pierwszej linii do tego systemu Guardian. Nie? Co się da zrobić w szelkach pierwszej linii? No nic się nie da zrobić w szelkach pierwszej linii. To teoretycznie, no bo jednak zrobiliśmy taką pracę i z takich ciekawostek to zawsze każdego wnerwia, że jedna szelka jest źle ustawiona w stosunku do drugiej i to zakładasz, ściągasz, zakładasz, ściągasz. Więc u nas na tych taśmach głównych z przodu i z tyłu umieściliśmy rygle małe, które pozwalają jako znaczniki.
Jako znaczniki.
No i teraz sobie dajesz, a tu mam czwórkę, tu mam czwórkę, zamontuję sobie przód i tył, nie? No bo tak to masz tylko dwie tasiemki, nie? Tu też są takie tasiemki, też te, jak używałbyś tych szelek jako dodatkowych, nie każdy używa szelek pierwszej linii w formie szelek pierwszej linii. Niektórzy używają tych szelek po prostu jako taki nośnik oporządzenia i tu może mieć większą część sprzętu, więc tu możesz sobie dopiąć na przykład PTT, nie? Czy gruchę jakąś, jakieś, pewnie jacyś komandosi by nóż mogli zamontować, nie? No stare dzieje, tak się robi, nie? No i kompresor szelowy Trooper MK2, który też właśnie pojawił się na magazynie i to jest rzecz wykonana w multicamie. Nowością jest też WZ, nie nasza. Z tego co wiem, to spodnie się jeszcze nie pojawiły na magazynie, ale kurtka góra już jest w WZ i wiem, że ludzie i żołnierze na to czekali mocno. Nie? To tyle nowości.
I to już.
Tak, tak.
Dziękuję Ci, drogi Pawle. Rozgadałeś się tak, że Erdla wrzucę w relację normalną, a z całej reszty zrobię osobny odcinek, bo gadałeś prawie pół godziny.
Polecam się. Że? No jakby nie... A, to i tak krótko jak na mnie. Mógłbym gadać dłużej.
To dzięki.
Dziękuję serdecznie i miłego dnia życzę.